Przedstawiciele Komitetu Obywatelskiego w Tarnobrzegu złożyli w biurze podawczym tarnobrzeskiego magistratu wniosek o przeprowadzenie referendum lokalnego w sprawie lokalizacji spalarni śmieci nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Do wniosku dołączono blisko 4700 podpisów mieszkańców. To ponad 1000 więcej niż trzeba było zebrać, by referendum zostało zorganizowane. Jak wyglądają następne kroki w przypadku tej inicjatywy? Komitet referendalny skupiony jest wokół Tarnobrzeskiej Platformy Obywatelskiej na czele z jej lokalnym liderem i byłym prezydentem Tarnobrzega Norbertem Mastalerzem. W skład komitetu weszło 15 osób reprezentujących różne środowiska i to one zajęły się zbieraniem podpisów i dopilnowaniem kwestii formalnych.
Wielokrotnie mówiliśmy, tak naprawdę to nie jest dobrodziejstwo i nie jest to skok cywilizacyjny dla mieszkańców Tarnobrzega, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę budowa spalarni odpadów komunalnych w sąsiedztwie Jeziora Tarnobrzeskiego de facto nie spowoduje, i to mówię rzecz, o której mam pojęcie, nie spowoduje ani obniżki cen, ani nie spowoduje, że w blokach zasobów TSM-u czy Spółdzielni Mieszkaniowej Siarkowiec popłynie tańsza energia cieplna. Oczywiście żyjemy w czasach, kiedy delikatnie mówiąc, kłamstwa uczyniono swoistą cnotę działalności społecznej, obywatelskiej. W związku z tym zaproponowaliśmy mieszkańcom Tarnobrzega, aby mogli wypowiedzieć się w formie referendum lokalnego. Na temat samej lokalizacji nie dyskutujemy, czy mieszkańcy sobie życzą samej spalarni w istocie, tak? Natomiast kwestionujemy zamysł prezydenta miasta, który chciałby tą spalarnię zlokalizować w bezpośrednim sąsiedztwie Jeziora Tarnobrzeskiego.
O tym, że podjęta zostanie próba organizacji referendum, poinformowano pod koniec kwietnia w czasie wizyty parlamentarzystów Platformy Obywatelskiej w Tarnobrzegu. W pierwszej połowie maja rozpoczęto formowanie komitetu i przystąpiono do zbierania podpisów. W przypadku Tarnobrzega niezbędne było zebranie około 3600 podpisów poparcia.
Naszym obowiązkiem jest przekazanie w tym wniosku ponownie pytania, które będzie pytaniem referendalnym i brzmi ono następująco. Czy jesteś przeciwko wybudowaniu spalarni śmieci w odległości mniejszej niż 1000 metrów od brzegu Jeziora Tarnobrzeskiego? Do niniejszego wniosku, proszę Państwa, dołączamy 507 kart zawierających 4687 podpisów. Chcemy powiedzieć, że tych podpisów rzeczywiście jest dużo więcej, bo z różnych względów mieszkańcy na przykład obawiali się podawać numeru PESEL. Podpisywali się, ale nie, podawali na przykład datę urodzenia, niekoniecznie numer PESEL, więc tych podpisów jest dużo więcej.
Ale tak oczywiście, jak zostało wspomniane, nie zostały one wzięte pod uwagę, bo zostały policzone tylko te podpisy, które według nas spełniają wymogi formalne.
Spełniają. Myślę, że należy podziękować wszystkim mieszkańcom, których tu nie ma z nami, ale którzy bardzo mocno przez ostatnie 60 dni zaangażowali się. Wśród tych mieszkańców Tarnobrzega są osoby z różnych środowisk zawodowych, z różnych organizacji społecznych, stowarzyszeń, również mieszkańcy w różnych przedziałach wiekowych. Dziękujemy w tym miejscu również mieszkańcom innych miast, bo takowi mieszkańcy występowali często, chcieli się podpisać. Niektórzy się podpisali, ale niestety ich głos nie mógł być w tej globalnej liczbie wzięty pod uwagę. Szczególnie tutaj mocno angażowali się mieszkańcy powiatu tarnobrzeskiego, ziemskiego, a więc głównie mieszkańcy gminy Nowa Dęba i miejscowości Chmielów. Za to też serdecznie dziękujemy.
Po złożeniu wniosku wraz z podpisami będą one sprawdzane i weryfikowane w Urzędzie Miasta Tarnobrzega. Następnie Rada Miasta powinna wyznaczyć termin zorganizowania referendum. By było ono wiążące, musi w nim wziąć udział 30% uprawnionych do głosowania mieszkańców. W przypadku Tarnobrzega to około 11 tysięcy osób.
Referendum musi się odbyć w ciągu 50 dni od ogłoszenia w Dzienniku Województwa Podkarpackiego. Nie może być połączone jako referendum lokalne z wyborami parlamentarnymi. To byłaby oczywiście w tym przypadku dla nas z punktu widzenia frekwencyjnego dobra wiadomość, ale mamy nadzieję, że jednak mimo że były przypadki w kraju, gdzie choćby z ostatnich tygodni, przykład Kraśnika, w przeszłości Bielska Białej, gdzie inicjatorzy referendum w sprawie spalarni odpadów komunalnych byli bardzo blisko granicy 30% frekwencji. No coś brakowało, mam nadzieję, że mieszkańcy Tarnobrzega dadzą wyraz no, swojemu zaangażowaniu obywatelskiemu i jednak tą granicę podniosą.
Generalnie wszyscy, którzy się podpisywali, byli oburzeni w ogóle, że taki pomysł mógł komukolwiek do głowy przyjść. Byli ludzie, którzy w ogóle nie wiedzieli, że są takie plany, więc trzeba było ich uświadomić. Może były jednostkowe przypadki, które podpisały się, złożyły swój podpis, żeby w referendum się wypowiedzieć, bo na przykład miały jakieś pozytywne zdania, ale to naprawdę były bardzo jednostkowe przypadki. Generalnie większość tych, którzy złożyli podpisy, jest przeciwna tej lokalizacji i przeciwna temu pomysłowi.
Mimo dużej ilości podpisów teraz wymagania będą znacznie większe. By referendum było ważne, członkowie komitetu planują zorganizowanie kampanii informacyjnej. Wszystko po to, by mobilizować i zachęcać do udziału w referendum kolejne osoby. Biorąc pod uwagę różne czynniki, wnioskodawcy szacują, że referendum odbędzie się we wrześniu.
Tak naprawdę sama zbiórka Skłaniała mieszkańców do dyskusji o tym, co się w mieście buduje, a czego się nie buduje, a co się powinno budować. Były też dyskusje przy okazji o rzeczywistości naszej politycznej w kraju, ale również były głosy też skrajne, bo nie będziemy, są osoby, które uwierzyły w propagandę FCC i Tarnobrzeskiego Magistratu, prezydenta miasta, że autentycznie będą mieli
Tańsze śmieci.
tańsze śmiecie. Były też głosy, szanowni państwo, takie, gdzie pan nie dowierzał, że skoro na zebraniu osiedlowym słyszał z ust poważnego urzędnika miasta, że po zrealizowaniu tego projektu przez FCC będzie w blokach płynęła tańsza energia cieplna, no nie wyobrażał sobie. Ja mu zadałem pytanie, czy być może proponujący to prezes FCC albo zastępca prezydenta będzie w wiaderku donosił mieszkańcom TSM-u tą energię cieplną.
Mamienie mieszkańców Tarnobrzega informacją, że będzie tańsza energia cieplna, to możecie sobie Państwo wyobrazić. Energia cieplna przekazywana jest rurociągami. Jak wyobraża sobie inwestor, czy miasto, czy prezydent, który tak prze do tego pomysłu, wybudowanie rurociągu z nad Jeziora Tarnobrzeskiego do miasta, żeby przeprowadzić to ciepło? Podejrzewam, że ten rurociąg mógłby być tyle sam wart, co ta spalarnia. Ewentualnie jeszcze trzeba brać pod uwagę straty ciepła po drodze, prawda? No to jest troszeczkę absurdalna sprawa i myślę, że ktoś, kto logicznie myśli, to dokładnie sobie zdaje sprawę z tego, że tańsza energia cieplna to nas nie dotyczy. Opłata za śmieci mniejsza, myślę, że też nie, bo będziemy tu wszyscy obciążeni właśnie tutaj lokalnie opłatami za wchodzące CO2, czyli za emisję dwutlenku węgla i to będzie nas na pewno dobijało, bo tak jak zostało wspomniane, w tej spalarni, tej przewidywanej, będzie spalane tylko 5% śmieci z Tarnobrzega, 95% będzie zwożone skądinąd z różnych zakątków Polski, a nawet Europy.